Elo, elo widzowie, na 14. Muszę sprawdzić. 13 części budowania bloku. Serdecznie chciałbym mega podziękować za 20 subskrypcji zostawione na moim kanale. I 5 łapek w górę za odcinek z tego. Z tym razem w kosmosie. Ej, widzowie, ja to nagrywam w dzień, w którym wyszedł odcinek Razem w kosmosie. Po prostu jutro mnie nie będzie i ustawię premierę na jutro. Chcę, żebyście mogli to jutro też oglądać mnie. To postanowiłem, że ustawię premierę na dzisiaj. Widzę, że mi się tutaj moby respią. To mi się przyda. To mnie swędzi wszystko, Boże. Przepraszam, muszę się podrapać. Nie wiem, komary chyba pogryzły. O. Elo. Dobra, i to jest już przedostatnie piętro. To już zaraz koniec tej serii. W ogóle ta seria tyle przerosło tu. Tyle mi przyniosło. Jestem mega, mega wdzięczny widzowie za to, co zrobiliście przez całą tą serię. To jest niemożliwe. Naprawdę. Mega jestem zadowolony i też bardzo wam dziękuję, bo bez was to by się wszystko nie udało. I teraz już możecie napisać w komentarzu, co możemy zrobić następne, bo tak naprawdę to ja nie mam za bardzo pomysłu coś zrobić. Ma to być coś duże i żeby zajmowało na pewno kilka odcinków. Ale no co najmniej, nie wiem ile. No po prostu dużo. Żeby nie był tak jak ten, tak jak hotel, że to było kilka odcinków, tylko kilka. Więc jak macie jakiś pomysł, co chcecie, żebym nagrał, to piszcie w komentarzach. Ja ocenię i jak będzie mi się podobało i jak to zrobimy, to przypnę serduszko pod komentarzem.
Więc piszcie szybko w komentarzu. Teraz piszecie. Teraz ja chcę widzieć napisane komentarze, widzowie. Nie ma, że się nie chce. To trzeba robić. Jeśli chcecie content. Content. Dobra, pierwszy pokój zrobiony. Nie wiem, czy ja połączymy ostatni odcinek z tego piętra z tym. Ale chyba nie, bo to będzie... Bo tutaj na samej górze będą pokoje VIP, czyli wszystkie pokoje członków tego miasta, którzy czy coś tam dołożyli do swoją pracę do tego bloku. Więc trzeba im to jakoś wynagrodzić. To daleko poleciałem. Dotąd. Dobra. Już pewnie chyba jakaś połowa odcinka minęła. Więc jak jeszcze nie... Jak jeszcze nie napisałeś komentarza, to napisz teraz, szybko, bo zaraz się skończy odcinek i nie będziesz miał czasu. Szybko, szybko, pisz, pisz, pisz mi tutaj. Czekaj, w ogóle jest dźwięk? Jest dźwięk, dobra. Ja sprawdzałem. I w ogóle widzowie, zostawcie 3 łapki w górę. Co najmniej 3 łapki w górę, bo wtedy będę miał łącznie już 100 łapek w górę pod moimi filmami. I będę mega zadowolony. I to będzie dla mnie motywacja, żeby jeszcze lepsze filmy nagrywać. Nie, no na pewno nie będzie tylko Minecraft. No jak widzicie, na moim kanale jest dużo innych gier. Demonologia też była dla was dobra, CS bo się pojawił, no i ta gra w kosmosie. No. Ten odcinek z kosmosem wam się bardzo spodobał. Zostawiliście 5 łapek w górę, to jest dużo. Jakby na to, że to jest dopiero pierwszy odcinek z tej serii, to dobrze poszło. Naprawdę, dziękuję. Dziękuję. Ej, po prostu jak tak marszczę, to po prostu żuję gumę. Wiem, nie powinienem, przepraszam. Dobra, ja nie będę żuł. Na film to film. Widzowie nie chcą usłyszeć, jak żuję gumę. Chyba że was to ekscytuje, to piszcie w komentarzu. Na następny odcinek wezmę gumę i będę maszczał.
Dobra. Pyk. I też może być tak, że zadzwoni u mnie domofon i będzie pies się darł, więc ja bardzo też za to przepraszam. Bo pies tak ma, że on po prostu się drze, jak jakiś większy dźwięk usłyszy. A to co, jeszcze nie skończone? No. Dobra. Kanapa. Dobrze. Pyk. Dobra, pokój zrobiony. Pokój jak pokój. Tu nie ma żadnych luksusów. 7 minut. Może jeszcze tutaj dam. Ej, czy mi się tutaj wydawało, jakby ktoś to rozkopał i położył z powrotem? Też to mieliście takie ten, że patrzcie. Nie wiem, wezmę za to. Jakby ktoś tak zrobił. Ja miałem tak. Myślałem, ale nie wiem, nie wiem. Może tylko tak umiem. Ja mam już zwidę. Dobra. Nawet mi kolega nie powiedział, dokładnie Natrix mi powiedział, że teraz przechodziłem mutację głosu i będę miał jakiś piskliwy. Nie wiem, wy widzowie, jak mieliście już mutację głosu i ty mieliście taki piskliwy, to możecie napisać, czy mieliście. To jest normalna rzecz. Ja się tego nie wstydzę. Jak ktoś jak będzie mnie przezywał, to walnę ich. Jak ktoś będzie was przezywał, to też walnę ich. Więc spokojnie, możecie pisać. Ja was bronię przed tym gadagatkiem. Będzie was obrażał. Dobra. Pyk. Czyli to nie może być, dobra. Zrozumiane. Dobra, to będzie tu. Pyk. Teraz łóżko. Dajmy to, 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 to. To, to dajmy pyk, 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 pyk. Nie mogę dać. To też cudem. Liście damy. Pyk, pyk, pyk. Dobra, potrzebuję. Kurde. To. Pyk.
Pyk. Pyk. Pyk. A w ogóle wiedzieliście, że istnieją takie gumy w ogóle w kształcie papierosa, że jak się dmuchnie, to normalnie z nich dym wylatuje? To właśnie takie mam. Spokojnie, są dozwolone. To są gumy tylko, gumy do żucia, nie, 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 nie. Boże. Boże. Bro. Nie. Skręciło mnie. Pyk. No. Dobra. Pyk. Tutaj taka dekoracja będzie. Drzwi. Co drzwi? Dobra, ile to trwa? 11 minut, to idealnie sobie jeszcze ponumerujemy te pokoje. Jest światło, to co to oni się tu respią? Jezu. 37, 38, 33, to będzie 39, 39 i 40 pokój. Juhu. Numer 40. Będzie, no to nie jest, chyba, będzie chyba 45 pokoi. Chyba, albo nie wiem w sumie ile, to nie jest czas na pewno. Dobra, jeszcze schody zrobimy. Uwaga. Przepraszam. Pyk, pyk, pyk. Oh, wait, what the shit? O Boże, przepraszam.
Pyk, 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 pyk. No idź. Schodów zrobić nie mogę. I pyk. Mamy schody. Tylko wybijamy tutaj małe. O, uwaga. A, nie mogę. Pyk. Pyk. Takie jak z Gichuna. Ui. Jo. No Jezu, kolejny. Pyk, pyk. W sumie to są klienci, a ja ich pozabijałem. W sumie, <laughs> co ja zrobiłem. Dobra, ile to trwa? 14 minut. Dobra, ustawimy sobie dzionek. Dobra, widzowie, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. I do jutra. Elo!